Cześć wszystkim, ja jestem Władek. W tym odcinku wam pokażę, jak włączyć Farming Simulator 2013 w trybie okienkowym, a także jak wyłączyć HUD. Dużo pytań dostawałem na ten temat, jak wyłączam HUDy, tak i tam, to wam właśnie w tym poradniku pokażę. Pierwsze co, to przechodzimy na, raczej w nasze dokumenty, potem My Games, Farming Simulator i na dole mamy, zjeżdżamy scrollem i mamy plik game XML. Domyślnie nam otwiera się przez Internet Explorer, w tym nie damy rady wyedytować, więc klikamy prawym przyciskiem myszy na plik, otwórz za pomocą notatnik. Jeżeli posiadacie zainstalowany Notepad++, więc polecam, ten program jest bardzo przejrzysty i lepszy w obsłudze, więc otwieramy. Dobra, i mamy taki wygląd linijek. O. Pierwsze co, aby włączyć grę w trybie okienkowym, więc szukamy linijkę full screen i mamy tutaj true, inaczej prawda po polsku, czyli to tak jakby włącza i wyłącza tryb okienkowy. Jak mamy true ustawione, to jest tryb okienkowy włączony, a jeżeli mamy false, no to wtedy mamy tryb okienkowy włączony właśnie. Ale ja to zostawiam w trybie pełnym. I teraz jak ustawić, raczej wyłączać HUDy. Szukamy niżej i mamy linijkę Development i Controls. Też tutaj piszę false, czyli kontrolę mamy raczej konsolę mamy wyłączoną, więc zmieniamy to na true. Tak, full screen, przypominam, zmienia, jak jest true, to jest tryb pełnoekranowy, znaczy nie jest w trybie okienkowym, o. Jeżeli mamy false inaczej, to jest w trybie okienkowym, tak jak gdzieniegdzie widzieliście u mnie. I niżej macie controls. Jeżeli chcemy mieć dostęp do konsoli i wyłączenia HUDów, zegarków tych taki tam, to musimy zmienić na true. Wtedy zapisujemy i włączamy grę. Dobra, jesteśmy z powrotem. Jak widzicie, ja kupiłem przykładowo 30 i siewnik, aby wam coś jeszcze pokazać.
Tak, pierwsze co, to musimy włączyć konsolę, czyli wciskamy przycisk tylda. Ten przycisk znajduje się pod przyciskiem Escape, a nad tabem, czyli pomiędzy Escape a Tab przy jedynce, więc wciskamy to i pokażą nam się takie linijki. No tak będzie lepiej widać. Więc teraz jeszcze nie wpisujemy, więc klikamy jeszcze raz tyldę i wciskamy tabem i nam pokazuje tutaj takie linijki. My szukamy poprawnej. Tak, ta linijka GS set daytime to ustawiamy sobie godzinę. Mam teraz 6:51, wciskam 12, Enter. Widzicie, czas się zmienił na 12 w południe. No więc wciskam, szukam jeszcze raz. Tak. I szukamy linijkę, się nazywa tak: GS Toggle Flight and No HUD Mode. Jeżeli mamy tą linijkę, to wpisujemy true, TRUE i wciskamy Enter. I mamy włączony mod latania i wyłączenie HUD-u. Wtedy jak chcemy zamknąć konsolę, wciskamy z powrotem tyldę i nam znika. No, pierwsze, aby latać sobie po mapie, to tak, wciskamy J, to wtedy włącza nam mod latania. Zgaszę ciągnik, bo za głośno jest. Dobra. Poszło mi. O. Wciskamy J i przyciskiem Q podnosimy się do góry. Jak widzicie, podnoszę się. A E się opuszczamy. Jeżeli chcemy szybko opuścić, raczej spaść na ziemię, wciskamy z powrotem J, czyli wyłączamy i już nie mamy moda latania włączonego. Teraz druga sprawa. HUDy się wyłącza przyciskiem O. Jak widzicie, HUDy mi zginęły, zegarek i ile pieniędzy.
Tak, co jeszcze tutaj wam pokazać, aby nie było problemów. Jeszcze klawiszologia. Jak wiecie, niektóre maszyny wymagają, na przykład tam w kombajnie otwieranie rury jest na O. A także w siewniku, aby zmienić ziarno, się wciska O. Więc wchodzimy w menu, sterowanie i każdy przycisk, który ma ustawione O, to ustawiamy sobie na jakiś przycisk, który nie jest wykorzystywany w grze. Na przykład tam na numerycznej minus czy plus, coś takiego, albo gwiazdka, coś w tym rodzaju, nie? Aby nie było żadnych problemów, bo przy nagrywaniu, jak będziecie chcieli sobie wybrać ziarno, to wtedy wam się konsola włączy. Albo jak będziecie rurę otwierali, wtedy konsola wam się włączy. Więc ja polecam wam zmienić sobie sterowanie. A także, jakbyście się pytali, skąd mam taki nowy wygląd sklepu, to wyszedł nowy patch i ten patch 2.0 beta 4 inaczej pozwala nam na wybraniu nowego stylu, raczej szaty graficznej nowej. Fakt, mamy w opcjach dodatkową opcję, że możemy odznaczyć sobie nowy wygląd i będziemy mieli ten stary, a mi się podoba ten nowy. <laughs> Także nowe tło jest w grze, więc mam nadzieję, że wam coś pomogło. Jeżeli chcecie więcej, to subskrybujcie, oglądajcie, komentujcie itd. itp. Nie będę się rozgadywał. Na razie wszystkim, cześć.